Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku stwierdziłem, bo braknie nam roślin okopowych dla świń, więc stwierdziłem, że zakupimy sobie to pole. Ono kosztuje 49 tysięcy, ale będzie nas nadal stać na to pole, bo sprzedam świnie, sprzedam wełnę i będzie nas stać, więc w pierwszej kolejności robimy zakup tego pola i wypożyczymy sobie sprzęt do sadzenia ziemniaków, bo to pole, jak dobrze pamiętam, ono jest skultywatorowane. No właśnie. Że tu coś chyba... A to ja sobie zaraz to ogarnę. Te kamienie. I ogarniemy sobie tutaj ziemniaczki. Więc wypożyczę sobie teraz sadzarkę. Sadzareczkę do ziemniaków. Wypożyć, ile będzie kosztować? 2300 może być. Więc to sobie wypożyczymy. Jeszcze muszę sobie nasiona kupić. Kupię od razu więcej, bo i tak będę potrzebował. Więc sobie kupimy 4 palety, a później sobie najwyżej to zwiozę, albo w międzyczasie, bo i tak wypożyczam sobie, będę musiał jeszcze wypożyczyć siewnik do kukurydzy, bo niestety nie będzie nas w tym sezonie na niego stać, więc... A i zawadziłem. Więc nie ma wyjścia, będzie trzeba wypożyczyć. Dobra. Ładujemy się i jedziemy. Tylko nie wiem, możliwe, że nam braknie, bo tego chyba tych nasion akurat idzie dosyć dużo, więc jak nam braknie, no to trzeba będzie pokombinować. Dobra, tu coś zostanie jeszcze w tym. Dobra. Więc ja sobie lecę na to pole, a my widzimy się za chwilkę, jak już sobie tam ogarnę te kamienie, bo muszę zebrać te kamienie stamtąd i dopiero będziemy działać dalej. Dobra, jestem z powrotem. Zebrałem te kamienie. Jeszcze musiałem zebrać kamienie tam z pola numer 30 do końca, bo zapomniałem, że nie zebrałem. Więc ja sobie tutaj to ogarnąłem i lecimy sobie z sadzeniem ziemniaków. Dobra. Później sobie odstawię, a my lecimy. Sadzenie. Dobra. Trzeba to włączyć, czy nie? Nie trzeba.
Dobra. Można jechać. Myślę, że powinno być mimo wszystko dosyć dużo tych ziemniaków, bo ziemniaki jednak są akurat plemne strasznie tutaj, więc powinno być w miarę git. Przynajmniej mam taką nadzieję. Posadzimy sobie, zasadzę sobie te ziemniaki. Będę robił poprzeczniaki, żeby nie wjeżdżać w ten rzepak. W sumie mogę co któryś rządek jeździć i sobie będę tak zajeżdżał. Dobra. Lecimy dalej. Powinien to w miarę się obrobić tutaj z tym. I w kolejnym odcinku już będziemy przewijać czas, bo no chciałem właśnie kupić to pole niestety, bo musiałem ogarnąć sobie właśnie teraz, no bo później będę, jeszcze w następnym miesiącu niby mógłbym zasadzić, ale by było, by trzeba było dłużej czekać na zbieranie, a mi się już tam kończy, nie mam 800 jeszcze chyba litrów tylko, więc dlatego właśnie musieliśmy to ogarnąć. Myślę, że na odcinku powinniśmy to obsadzić, bo nie jest wielkie pole. To jest malutkie pole, tylko myślałem jeszcze nam to dokupić, ale jest dosyć drogie, a mniejsze dużo, więc nie chcę tego na razie kupować. Na pewno w późniejszym czasie to kupimy, ale póki co na razie nie chcę tego kupować, bo nie widzę potrzeby tego mieć to pole. Troszkę wjechałem, ale to nic. Kurde, coś mi cały czas przychodzi na telefon. Dobra, muszę chwilkę niestety pauzę zrobić. Dobra, lecimy dalej z tematem. Musiałem niestety chwilkę przerwę zrobić, no ale dużo to nie zajęło. Tak jak mówiłem właśnie, że dosyć te ziarno będzie ubywać. No i lecimy. No, chociaż wam powiem, że może być ciężko obsadzić to na odcinku, bo jednak jest malutki siewnik, malutka ta sadzarka, więc może być problem lekki. Aczkolwiek powiem wam, że ta animacja tutaj w tej sadzarce taka średnia, bym powiedział.
Mogli się troszkę bardziej postarać, żeby te ziemniaki jednak były bliżej tego miejsca tych pobieraków. No ale... <clears throat> Albo przynajmniej, żeby było pochylone, to żeby się sypywały ziemniaki, no ale... No, takie niestety robią. Nie wiem, powinienem się w miarę obrobić, myślę. Dobra, lecimy tutaj. Ja nie lubię takich pól właśnie do szpica, bo ciężko jest później ogarnąć sobie to bezproblemowo, tak? Mam nadzieję, że nam się uda dosadzić. Pracownik mi tu nie chciał w ogóle pracować na tym polu, nie wiem dlaczego. Ale walczył ze mną, że nie chciał zawracać, po prostu wyłączał się na tamtym końcu szpicu i tyle. I nie chciał działać, więc musiałem sobie sam ogarnąć te kamienie. Przynajmniej myślę, że większą połowę dam radę zasadzić na odcineczku. Fajnie będzie jakaś odmiana znowu na odcinku. Nie będzie tylko jedno i to samo. W sumie czekajcie, bo nie wiem jak tam jest z trawą. A, trawę mamy do zebrania. Trzeba będzie robić kiszoneczkę znowu. W sumie już któryś raz z kolei, no ale muszę zrobić, no bo widzicie sami jaki jest dochód z kiszonki. Więc już się opłaci się poświęcić czas na nią. Więc w kolejnym odcinku jednak będzie kiszonka. Sianokosy i kiszonka. W następnym odcinku. No pewnie tylko zrobię koszenie, moment zgrabię i i zbeluję. Pasuje mi ta prasa z owijarką od razu, to by było takie dużo szybsze. Tak to muszę niestety, ale męczyć się samemu z owijaniem belek, że jest dodatkowa praca. No ale może w miarę jakoś to ogarnę szybko. No niestety jednak plany się musiały zmienić. Nie chciałem, ale musiały. Nie wiem, czy będę... No nie będę może nagrywał za każdym razem tych sianokosów, no ale muszę je zrobić, no bo fajnie się zarabia na tej kiszonce, więc szkoda by było zaprzepaścić tego. Bo jednak kasa jest potrzebna.
Powiem wam, że na takim małym polu więcej zejdzie jak na dużym. Bo się trzeba dużo bawić. Zawracanie. No, mamy 9 minut odcinka, już prawie 10, a pół pola dopiero zrobione. No ale myślę, że w miarę to fajny odcineczek będzie. Zawsze to jakaś odmiana, bo już chwilę temu, już nawet nie pamiętam kiedy, były buraki chyba, jak się nie mylę wtedy. Więc przyda się odmiana troszkę. Dobra, i lecimy dalej. Będę musiał poprzeczniaka po tym klinie zrobić i tutaj też poprzeczniak, bo nie chcę wjeżdżać tam bardzo na ten rzepak, no chociaż trochę realizmu, żeby było. Ogólnie rzepak to muszę nawieźć jeszcze, więc trzeba będzie się pobawić troszkę z rozsiewaniem jeszcze nawozu. A to jeszcze mam czas, przynajmniej miesiąc to. Mogę śmiało poczekać jeszcze chwilę na to. No ale żebym sobie nie zapomniał, bo szkoda by było, że zasadziłem tyle pola, a żeby się okazało, że nie zrobię tego, co mam zrobić. Więc przydałoby się... Chyba wydaje mi się, że to pole będzie teraz do orki <clears throat> po tym sezonie. I pole numer 47, dobrze mówię? Nie, 50, przepraszam. Bo ja chyba mniej więcej w jednym czasie orałem. I one chyba będą teraz do orki. Pewności nie, pewny nie jestem, ale tak mi się wydaje. Kurde, ja mam dalej chrypę, nie mogę się jej pozbyć, nie wiem czemu. Jak macie jakiś fajny sposób na chrypę, to jestem zainteresowany. Dobra. No, jeszcze z dwa paski zrobię i pewnie będzie koniec odcineczka. W następnym odcinku na pewno sobie się zajmiemy tą trawą. No, muszę ją ogarnąć, więc chcąc nie chcąc nie ma wyjścia.
Więc kolejny odcinek będzie z kiszonki. No i po prostu następnym razem już nie będę nagrywał. Nie będę nagrywał po prostu tego koszenia, tylko już skoszę między odcinkami albo w trakcie odcinku będę puszczał pracownika czy coś i będę sobie robił w międzyczasie, bo no nie chcę po prostu powtarzać jednego i tego samego cały czas, a jednak chcę, żeby w miarę szybko się mijały sezony, żeby rozwijać tą farmę. No nie, no powinno mi wystarczyć ziarna na zasadzenie tego wszystkiego. Ja mam taką nadzieję. Miejmy nadzieję, że się uda zasadzić tym, że nie będę musiał jechać jeszcze raz pod sklep załadować. No ale powiem wam, że nie myślałem, że tak dużo będzie tego szło. No tylko tyle, że to jest sadzarka, no to ziemniaków też idzie zawsze na sadzenie strasznie dużo, więc czego się spodziewać. Myślę, że to powinno być dosyć dużo, bo ziemniaki strasznie sypią, więc ich powinno być. Ja sobie złożę na hałdzie. Część pewnie sprzedam, ale dużą część zostawię sobie, bo no dla świń jednak są potrzebne a nie chcę też, póki mnie nie stać na <clears throat> póki mnie nie stać na sprzęty, nie chcę też kombinować z wypożyczaniem co chwilę, tylko chcę sobie raz zrobić na jakiś czas i poza tym kolejny raz bym chciał buraki znowu zrobić. Więc co? No w tym odcinku by to było chyba na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.